Kowski.
Nieustępliwi, bojowi, opiekuńczy, ale przede wszystkim skuteczni. Superochroniarze i Pamela Anderson w serialu V I P. Jutro o dziewiętnastej piętnaście.
Oglądajcie festiwal Top Trendy Sopot dwa tysiące trzy. Gospodarzem koncertu Top będzie Cezary Pazura.
Będzie super. Kogo ja tutaj widziałem? Wszystkich. Kasia Kowalska, słuchajcie, Myslovitz, Edyta Górniak. Normalnie mam autografy już.
Koncert Top w Polsacie dzisiaj o dwudziestej piętnaście.
To będzie wydarzenie roku.
Nowy Braun Silk-épil to najdelikatniejszy sposób usuwania włosów wraz z cebulkami. Efekt? Gładkie nogi, które pozostają. Gładkie aż przez cztery tygodnie. Braun. Poczuj różnicę.
Pyszny kisiel z truskawkami. Słodka chwila, aż chce się, żeby trwała jak najdłużej.
Trójkąt. Gdzie jest trójkąt?
Słodka chwila, chwila zapomnienia zawsze i wszędzie.
Czasem podczas okresu aplikacja tamponu może być kłopotliwa. Wypróbuj nowy jedwabiście gładki O B Comfort. Dzięki unikalnej otoczce Silk Touch aplikacja i usuwanie O B Comfort jeszcze nigdy nie były tak łatwe. Poczuj się naprawdę pewnie. Nowy O B Comfort. Najbardziej komfortowa ochrona, jaką daje Ci tampon.
Wspaniale. To wszystko, dziękuję.
osiemdziesiąt procent psów powyżej trzeciego roku życia cierpi na choroby dziąseł. Ten piesek codziennie dostaje Pedigree Dentastix, który dzięki unikalnemu kształtowi redukuje osadzanie się płytki bakteryjnej i kamienia nazębnego do pięćdziesięciu procent. Pedigree Dentastix. Codziennie.
Oto Mach trzy Turbo. Pełny komfort bez względu na to, czy golisz się z włosem, czy pod włos. Powłoka zmniejszająca tarcie pokrywająca ostrza. Plus nowy pasek o większej sile nawilżania. I znacznie mniej podrażnień, nawet gdy golisz się pod włos. Mach trzy Turbo. Nowość od Gillette. Wypróbuj nowe żele po goleniu Gillette Series. Dbaj o skórę po każdym goleniu.
Już teraz, korzystając z zestawu instalacyjnego, możesz w prosty sposób, samodzielnie uruchomić Neostradę. A jeżeli się pośpieszysz, możesz mieć wakacje w sieci za jedyne dwa złote.
I co, już?
Już, tato.
Już teraz zamów Neostradę i surfuj za dwa złote przez lipiec i sierpień.
Telekomunikacja Polska.
Herbal Essences Natural Volume. Rozkosz bujnych włosów.
Hop. No to hop.
Rexona nokautuje pot i nieprzyjemny zapach na cały dzień. Rexona. Niezawodna ochrona.
W poprzednich odcinkach.